Prawie połowa z wczoraj zatrzymanych to cudzoziemcy, jeden Hiszpan, Duńczyk, Węgier i dziewięćdziesięciu dwóch Niemców. Tym, że zaproszono ludzi, którzy potem urządzali burdy, jeszcze wczoraj oburzony był prezydent. Policja przyznaje, że tych ludzi obserwowała, ale nie mogła zatrzymać, dopóki nie łamali prawa. Skończyło się na tym, że niemieccy anarchiści zaatakowali uczestników parady w strojach napoleońskich. Maria Stepan.
Niemieccy antyfaszyści na Nowym Świecie. Tu pakowani do policyjnych radiowozów. Do Polski więc nie przyjechali świętować. Zaniepokojony i oburzony jest prezydent.
Z tego powodu, że w ogóle ktoś mógł wpaść na pomysł, aby do Polski zapraszać yy, spoza granic naszego kraju ludzi, którzy wyraźnie nie są zainteresowani świętowaniem polskiej niepodległości, a urządzaniem na polskich ulicach burd i awantur. To po prostu jest narodowy polski wstyd.
Ten mój mundur mu się nie podobał.
Jacek Nieszczerzewicz od lat jest członkiem grupy rekonstrukcyjnej. Z dumą nosi mundur z epoki napoleońskiej. I na ten mundur wczoraj napluł niemiecki anarchista.
Nazwał mnie polskim faszystą, tak, i, i, i nazistą.
Mężczyzn rozdzieliła policja.
Czujemy niesmak przede wszystkim. Niesmak, niesmak i pewnie złość.
Do Polski niemieckich antyfaszystów na polskie Święto Niepodległości zaprosiło Porozumienie jedenastego listopada.
Strasznie nam przykro, że takie incydenty wystąpiły, natomiast nie zmienia to faktu, że jesteśmy bardzo zadowoleni, że wszystkie środowiska europejskie, antyfaszystowskie wsparły nas.
Te incydenty skończyły się zatrzymaniem dziewięćdziesięciu dwóch niemieckich zadymiarzy.
To nie było tak, że ci Niemcy sobie biegali po Nowym Świecie e, samopas. Tam byli ludzie, e, którzy mówili po polsku i którzy wydawali im też polecenia. Był też tłumacz.
Inna rzecz, że przez nikogo nie niepokojeni swobodnie przejechali przez pół Polski.
Byliśmy w ścisłym kontakcie z policją niemiecką. Wiedzieliśmy, kiedy przekroczyli granicę, wiedzieliśmy, jakimi autokarami się poruszali. Byli kontrolowani na wjeździe do Warszawy pod kątem odnalezienia niebezpiecznych przedmiotów.
Sytuacja wymknęła się spod kontroli dopiero w Warszawie i skończyła się tym, że w dniu Polskiego Święta Niepodległości Niemcy bili i opluwali Polaków.
To jest sytuacja, można powiedzieć, symboliczna. A kto za nią odpowiada? Donald Tusk.
Atakowanie za to rządu i personalnie Donalda Tuska kojarzy mi się jak najgorzej. Kojarzy mi się z osławionym dziad, dziadkiem z Wehrmachtu.
W takiej sprawie politycy powinni być solidarni z własnym państwem. Maria Stepan, Wiadomości.
W ciągu ostatnich lat postawiono mu